Cześć, Daniel z tej strony alsquad.pl. Wiem, że dawno mnie nie było. To gdzie byłem? Na pewno nie u fryzjera. Dobra, tak naprawdę gdzie byłem i dlaczego mnie nie było, to nie jest za bardzo istotne. Niestety, no, los nie był zbyt sprzyjający w wielu okolicznościach ostatnio, ale o tym tutaj nie będę mówił, to nie jest na to miejsce, może pogadamy o tym na streamie, o czym zaraz powiem, bo mam pewną propozycję dla Was, więc po prostu chcę usłyszeć Waszą opinię i zobaczymy, jak to pójdzie. Więc mam dwie wiadomości. Po pierwsze, słuchajcie, co byście zrobili, jakbym Wam powiedział, że proponuję Wam 3 miesiące treningów za 25 zł. Wiem, że taka mała reklama, wielu ludzi reklamy, ale zaraz porozmawiamy o live treningach razem ze mną, będziecie mogli trenować razem ze mną lub będziemy robić live Q&A, więc wytrzymajcie chwilkę. Tak czy inaczej, jest mega promocja, tak jak robię co roku, robię mega promocję na program treningowy, aktualnie program treningowy Alsquad, który jest u mnie bestsellerem. Mamy fazę pierwszą dla początkujących na 3 miesiące i fazę drugą dla średnio zaawansowanych na kolejne 3 miesiące z wyzwaniami, filmiki do każdego treningu, filmiki do każdego ćwiczenia, wszystko wyjaśnione dodatkowo, e-book z planem żywieniowym, jest naprawdę tam wszystko, więc na dole macie link w opisie, jeżeli zainteresowało Was, to po prostu sprawdźcie sobie to jest na warunki domowe, więc idealne, że tak powiem, na tą pandemię, na minimalny sprzęt, tylko za 25 zł 3 miesiące treningów. 50 zł 6 miesięcy treningów. Wiadomo, że to jest pewne też wsparcie dla mnie, jeżeli Wam się podoba to, co robię, ale to już od Was zależy, możecie sobie to sprawdzić. Więc tyle, jeżeli chodzi o tą wiadomość. Teraz przejdźmy do pewnego pomysłu, na który wpadłem ostatnio na turnieju, w którym grałem. Więc nie jest to, jak wiecie, ja streamuję, też streamuję gry, lubię grać w gry, Call of Duty, gram turnieje, streamuję i tak dalej. Idzie to okej, na razie to sobie rozwijam. Nie mam najwięcej widzów na razie, mam nadzieję, że to będzie więcej i będę budować jakby ten drugi kanał też Mr. Alpha, żeby te streamy się rozwijały, ponieważ jest to pewna rzecz, którą chciałem robić, podoba mi się to i chciałbym to robić. Natomiast wpadłem też na pomysł na live treningi, które możemy robić razem. Teraz to się jeszcze dogadamy, jak to będzie wyglądać, to będą treningi typu właśnie kondycyjne, że się zgadamy na daną godzinę, kto chce, może sobie przyjść potrenować lub jakieś Q&A lub na przykład live z mojego treningu, czyli ja będę robić trening, będzie kamera na mnie, no i po prostu w międzyczasie ja będę odpowiadać na Wasze pytania, dlaczego, po co, jak, gdzie i tego. Dlatego zaczniemy sobie jutro. Jutro o godzinie 8 rano, przed 8 rano już odpalę streama i zacznę robić live z mojego treningu. Jeszcze nie wspólnego treningu, bo to jeszcze będzie do dogadania, muszę sprawdzić, ile ludzi się tym zainteresuje, czy to w ogóle chwyci i tak dalej, i tak dalej. Więc zapraszam Was jutro na streama, na live'a.
Na treningi. Na razie to nie będzie stream growy, mimo że to jest kanał growy lub ten kanał na Twitchu to jest poświęcony grom, czy tam grze, czy tym, co robię, jeżeli gram w gry. Tak czy inaczej, może dodam po prostu drugi temat tam, więc napiszcie mi w komentarzach, co o tym myślicie. Dajcie mi znać i do zobaczenia jutro na streamie. Więc to wszystko z mojej strony. Oczywiście wracamy na ten kanał. Zobaczymy, co będzie z kanałem Daniel Ortega, z tymi podcastami. Na razie nie mam jakiejś tam potrzeby, aspiracji, żeby robić te podcasty, ale kto wie, może to dalej będę rozwijać. Tak czy inaczej, ja zmykam do fryzjera, bo będę musiał iść. Wiadomo, a Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia, mam nadzieję, jutro na streamie. Trzymajcie się i do zobaczyska. Cześć i korzystajcie z tej promocji, bo warto.